Szczęśliwa dusza, która poznała Boga Stwórcę swojego. Szczęśliwsza jeszcze ta, która zna Jezusa Chrystusa swojego Zbawcę. Lecz najszczęśliwsza, która obok tego doszła aż do poznania Przenajświętszej Maryi Panny, Matki Stwórcy i Zbawiciela naszego. Matka Przenajświętsza tak wysokie zajmuje pomiędzy najgłębszymi tajemnicami wiary naszej stanowisko i tak nierozdzielny z osobami Bożymi ma związek, że nie dość byłoby dla szczęścia duszy znać Boga jednego w trzech osobach i znać Boga człowieka, Zbawiciela wszystkich ludzi, jeśli by prócz tego nie znało się i Przenajświętszej Matki, Stwórcy i Zbawcy swojego. Z radością oddajemy pobożnemu czytelnikowi dzieło, w którym nasz kochany rodak, ojciec Prokop Kapucyn, z pomocą ojców Kościoła i świętych, wykłada wezwania litanii loretańskiej. Maryja w litanii loretańskiej wielbiona, po ponad 125 latach ponownie dostępna. Książkę i audiobook nabędziesz na stronie najejgłowie.pl. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Majowe wielbienia Maryi w litaniach loretańskich, na każdy dzień miesiąca rozłożone. Zaprasza ojciec Prokop Kapucyn.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Dzień pierwszy. Litanie.
Wyraz litanie wzięty jest z języka greckiego od słowa litomai, modlę się, i stąd znaczy on to samo, co modlitwy albo błagania w pewnym ciągu, przez wzywanie istoty, do której się prośba zanosi, powtarzane. Zwyczaj modlenia się w ten sposób nie tylko jest najdawniejszym w Kościele, lecz był w użyciu i u ludu wybranego pod Starym Zakonem żyjącego. Litanii takowych mamy wzór w Psalmie Dawidowym 135, zaczynającym się od słów: Wyznawajcie Pana, bo dobry. Na każdy z 27 wierszy tego psalmu, gdy się odmawiał, czy to w świątyni publicznie, czy po domach prywatnie, obecni odpowiadali: bo na wieki miłosierdzie Jego. To jest Boże. Tak jak w litaniach teraźniejszych odpowiada się: zmiłuj się nad nami, gdy się modlimy wprost do Boga, albo módl się za nami, gdy wzywamy pośrednictwa Matki Bożej lub świętych Pańskich. Na próżno więc byłoby szukać pierwszego autora tego sposobu modlenia się, gdyż on powstać musiał w samych początkach Kościoła, w którym wierni wprowadzili go jako pobożny zwyczaj i pod Starym Zakonem już zachowywany. Stąd też powszechne pomiędzy pisarzami kościelnymi jest zdanie, że litanie do Matki Bożej sięgają czasów apostolskich i po większej części przez nich ułożone zostały zaraz po chwalebnym wniebowzięciu Boga Rodzicielki. Niektóre tylko w nich wiersze z biegiem czasu, a z upoważnienia Stolicy Apostolskiej przydawane były już to na pamiątkę jakiej szczególnej łaski, tymiż litaniami dla Kościoła całego przez wiernych wyproszonej, już dla umieszczenia w nich jakiego tytułu należnego Przenajświętszej Pannie, pod którym całe zgromadzenie wiernych pragnęło ją czcić i wzywać, a który się tam jeszcze nie znajdował. Litanie więc te należą do liczby najdawniejszych modlitw kościelnych i jak wszystkie tego rodzaju modlitwy ułożone są z natchnienia Ducha Świętego.
Żeby zaś do nich zachęcić i pobudzić wiernych, nadane zostały przez papieża Sykstusa V odpustem 200 dni za każde ich pobożne odmówienie.
Dlaczego loretańskie?
Litanie te nazywają się zwykle loretańskie, a to z dwóch powodów. Najpierw dlatego, że w świętym domku loretańskim w każdą sobotę bywają śpiewane z wielką uroczystością i zwykle przy licznym napływie pobożnego ludu. I powtórę dlatego, że jest podanie, iż gdy ten święty domek przeniesiony został cudownie z Ziemi Świętej do Włoch, pomiędzy różnymi przedmiotami, jakie w nim znajdowały się wtedy, znaleziono i te litanie. Więc tym sposobem litanie do Matki Bożej mają związek z domkiem loretańskim i że można przypuszczać, iż z jego cudownym pojawieniem się w Europie rozpowszechniły się one w tej części świata. Wspomnimy tu pokrótce o tym świętym przybytku i o jego cudownym przeniesieniu. Jeszcze w III wieku ery chrześcijańskiej cesarzowa święta Helena, matka cesarza Konstantyna Wielkiego, który pierwszy wyswobodził Kościół spod ucisku pogańskiego, udała się do Ziemi Świętej dla odnalezienia drzewa Krzyża Świętego. Dostąpiwszy niewymownego szczęścia w odszukaniu tej najdroższej relikwii dla utrwalenia pamiątki swojego pobytu w Palestynie, powznosiła tam wiele wspaniałych kościołów. Przejęta wielką czcią ku Matce Bożej, na miejscu, gdzie było mieszkanie Przenajświętszej Panny w Nazarecie, wystawiła jeden z najpiękniejszych i największych kościołów. Tak go zaś wybudowała, że izdebka, w której mieszkała Maryja i w której zaszła tajemnica zwiastowania i wcielenia Syna Bożego w jej przeczystym łonie, objęta została murami w ten sposób, że się znajdowała w środku kościoła z czterema swoimi ścianami, okienkiem i drzwiami.
W środku niej urządzono ołtarz, przy którym odprawiała się msza święta i miejsce to uświęcone i pobytem w nim Matki Bożej i tajemnicą wcielenia się Syna Bożego w najszczególniejszej czci było u wszystkich wiernych. Otóż, kiedy w pierwszej połowie XIII wieku muzułmanie zdobyli Ziemię Świętą, burząc tam wszystkie kościoły, niszczyć zaczęli i ten kościół Matki Bożej w Nazarecie. Lecz Pan Bóg, chcąc od ostatecznej zniewagi uchronić miejsce, w którym zaszła tajemnica Jego największej miłości ku ludziom i na którym długo przebywała najmilsza mu istota, jaką była Maryja, cudownym sposobem domek jej, będący w środku tej świątyni, przeniósł wtedy na rękach anielskich aż na brzegi Morza Adriatyckiego do Dalmacji, a wkrótce potem stamtąd do państwa włoskiego, do miejsca zwanego Loreto, gdzie się dotąd znajduje. Po sprawdzeniu najściślejszym przez władze duchowne zaszłego tego tak wielkiego cudu nad tym domkiem, a raczej izdebką Przenajświętszej Panny, wzniósł się również wspaniały kościół, jak był w Nazarecie. I podobnież jak tam, ten święty przybytek umieszczony jest wśród niego, mając wokoło wolne ściany, swoje okno, swój wchód osobny, daszek i na nim dzwonniczkę, jak to wszystko było w kościele nazaretańskim. W tym to więc tak drogim dla każdego wiernego, a szczególniej dla gorliwych czcicieli Matki Bożej miejscu, najuroczyściej śpiewane zawsze były i są dotąd litanie do niej i dlatego głównie nazywają się loretańskie.
Znaczenie Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison.
Jak wszystkie litanie używane w Kościele Bożym, tak i litanie do Matki Bożej zaczynają się od tych także greckich wyrazów Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie znaczy Panie, a według własności języka greckiego wyraża nawet więcej, bo jakby Panie jedyny albo Panie, który właściwie Panem jesteś i Panem nazwany być możesz, albo Panie prawdziwy. Eleison znaczy zmiłuj się. Różne upatrują pisarze kościelni powody, dla których jak oto w tych litaniach, tak i przy początku mszy świętej, Kościół używa słów greckich, chociaż dalsze modlitwy w innym języku się odmawiają. Najpowszechniejsze zdanie jest, że się to czyni dla okazania jedności Kościoła łacińskiego z Kościołem katolickim greckim, a także na pamiątkę tego, że ponieważ z narodów pogańskich pierwsi Grecy przyjęli wiarę świętą, więc się ich językowi takowe daje niejako pierwszeństwo w świętych obrzędach i modlitwach. Stąd też i w wielu innych pacierzach kościelnych, najuroczystszych, wyrazy Kyrie eleison są zachowane. Zaczyna się zaś ten szereg modlitw i wzywań Matki Bożej, z których składają się litanie do niej, od wezwania miłosierdzia Bożego, abyśmy zawsze pamiętali, że sam Bóg tylko jest wszelkich łask i darów źródłem i dawcą, i że Jego tylko możemy prosić o nie wprost i bezpośrednio, a wszystkie błogosławione duchy, nawet i samą Matkę Przenajświętszą, błagamy tylko o pośrednictwo za nami do Boga. Prosimy, aby nasze prośby swoimi poprzeć raczyła.
Znaczenie wezwania Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas.
Miłosierdzie Boga naszego, którego wzywamy mówiąc Kyrie eleison, to jest Panie, zmiłuj się, spełniło się nad nami w mierze największej. Można powiedzieć w mierze tak wielkiej, jak sam Bóg jest wielkim w sprawie odkupienia naszego. Przyjście Syna Bożego na ziemię i stanie się człowiekiem, aby człowieka zbawić, jest bez wątpienia dziełem największego, niepojętego nawet rozumem ludzkim miłosierdzia Bożego.
Wzywając więc tego miłosierdzia Jego, aby Mu przypomnieć właśnie to miłosierdzie, jakiego dostępujemy przez wcielenie się Syna Bożego, zaraz po wezwaniu Go przez słowa Kyrie eleison, to jest Boże, zmiłuj się, odzywamy się wprost do Chrystusa Pana jako do Boga wcielonego z miłości ku nam i mówimy Chryste eleison, to jest Chryste, zmiłuj się. Następnie, dla powtórzenia tej prośby, aby ją tym skuteczniejszą uczynić, przydajemy Chryste, usłysz nas, jakby niech prośby nasze dojdą do Ciebie i Chryste, wysłuchaj nas, to jest niech one skutku pożądanego z miłosierdzia Twojego dostąpią. Przy tym, ponieważ wszelkie nasze prośby zanoszone do Boga o tyle tylko mają wagi, o ile się na nieprzebranych zasługach Pana Jezusa opierają i o ile Jego za nami wstawiennictwem są poparte, więc na początku modlitw, jakie zanosić mamy do Boga Ojca za pośrednictwem Matki Przenajświętszej, odwołujemy się do Zbawiciela, tak jak i każdą modlitwę kończymy mówiąc przez Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Znaczenie wezwania Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Najważniejszym warunkiem dobrego modlenia się jest najpierw żywe, o ile możności, postawienie się wówczas w obecności Bożej, czyli żywe przypomnienie sobie, że Bóg jest wszędzie obecnym i powtórę zwrócenie uwagi na niezmierność majestatu i niezmierność godności najwyższej istoty Boga, z którym na modlitwie rozmawiać mamy, do którego tronu przystępujemy wtedy z prośbami naszymi.
Otóż przypomnienie sobie tajemnicy Trójcy Przenajświętszej i jako tajemnicy, w której i pod którą najlepiej poznajemy Boga, której objawienie najwięcej ułatwiło ludziom poznanie Stwórcy Najwyższego, służy właśnie najlepiej jak do jednego, tak i do drugiego, to jest do żywszej pamięci na wszechobecność Boga w Trójcy Jedynego i do najgłębszego upokorzenia się przed nieskończonym majestatem Jego. Dlatego po wezwaniu Jego miłosierdzia i mając już za pośrednictwem Przenajświętszej Matki zanosić do Niego prośby nasze, wzywamy najpierw każdą z trzech Bożych osób w szczególności, a potem całą Przenajświętszą Trójcę. I dopiero po takim ożywieniu w sobie pamięci na wszechobecność Boga i na niezgłębioną tajemniczość Jego jedności w Trójcy Przenajświętszej zaczynamy właściwie litanię do Matki Bożej. Lecz można jeszcze i inny powód upatrywać, dla którego przed rozpoczęciem naszych wezwań już wprost do Matki Bożej odnoszących się, wspominamy o Przenajświętszej Trójcy. Ma bowiem Maryja z Bogiem w Trójcy Jedynym szczególny związek, a tak ścisły i wzniosły, do jakiego tylko stworzenie dopuszczonym być może. Stanowi to jedną z jej chwał najwyższych. I oto są uwagi, które nam to wyjaśnić mogą.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Maryja w litanii loretańskiej wielbiona. Pełną wersję audiobooka lub wersję książkową nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.